Siema, tutaj Gibby, gramy sobie Payday dwa. Zaczynamy nową serię. E, będziemy przechodzić każdy, każdy napadzik, e, jak to prowadzi ten e, storyline i dzisiaj sobie gram z Mierzwinem.
Dzień dobry bardzo, witam widzów.
Dobra, gramy pierwszy napad, czyli e, jubiler. Nie będę tego czytał po angielsku, nie chcę się ośmieszać. Dobra, mniej więcej wiem, jak ten napad powinno się zrobić. Dlatego <clears throat> ja, ja prowadzę.
Ja myślę. Czy tutaj można przyciąć kraty, bo...
E, nie, nie, musimy, musimy wejść sklepem.
Aha.
E, co, znaczy, cy, cywile nas nie wykryją, nie?
Sklepem mówisz.
Musimy tylko ominąć tego strażnika, który sobie idzie tędy.
Tak, tak, tak. Siema.
Dobra, no i git. I tu jest bodajże, tu powinien być jeszcze jeden.
Tak.
A nie, bo tu nie ma kamer, to nie, bo to nie, to inny napad jest, dobra.
I'll show them the
Dobra, tu możemy już założyć maskę.
No to czekaj.
Let me join.
Przede wszystkim trzeba wyjść, wyjdziemy na dwór i ogarniemy tył.
Mhm, spoko. Tak, tak. Czekaj, wezmę sobie podwójne beretki, żeby nie było. Pod którym ty w ogóle laser włączasz sobie?
Y, pod kół.
Stay alert.
Oczywiście musisz go mieć, nie? O kur...
No mam.
Czekaj.
Zielony. Zielony mam.
O Jezus Maria, kartą mu tam rzucam. Przyciskiem mi się mylą X D.
C
Dobra, bo tutaj już ich tylko dwóch, nie? Dlatego tego kasujemy.
X D.
I dobra, ja, ja te...
Dobra, to ja kasuję. Dobra, dobra.
Pageruj tam tego drugiego. Co jest?
O fuck.
Czemu? Alarm Tribet, Criminal Disconnect. Aha, bo ty chyba przypuściłeś, co nie?
Misklik, no. Sorry.
Dobra, spoko, spoko.
<laughs>
To się, się zdarza czasami, tak? <laughs>
Misklik, jest. <laughs>
No, tak się czasami zdarza.
No tak bywa, no.
Tak bywa czasami. No dobra, dobra, no to lecimy jeszcze raz.
Dobra.
<laughs> Pięknie, pięknie.
I am ready. <laughs> Dobra.
Misyjka jest łatwa, szybka.
<clears throat>
Myślę, że tak film, film nie będzie trwał chyba więcej niż dziesięć minut.
Ta.
No chyba, że często będą takie miskliki robione.
No czekaj, czekaj, no widzę, widzę.
Czekaj.
Nie, nie.
Dobra, pa, ninja, ninja, pa.
O fuck, dobra, nie, czekaj.
S? <laughs>
Ta. No faktycznie, dobra.
No, oni są debilami. W sensie idzie sobie jakiś gościu z rękawiczkami, oni mają to gdzieś.
O! No dobra, tutaj możemy.
Time to cement my place in this crew.
Dobra.
A ty masz perka, do którego możesz sobie normalnie e, ten e, otwierać różne itemy bez maski?
E, nie, nie ma takiego perka. Nie ma czegoś takiego, bo to by było zbyt O P. Czekaj, ja go z...
Tak, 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 tak. Dobra, ja, dobra, tego pageru, bo ja zaraz znowu coś spieprzę.
Ja, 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 ja go spageruję, no.
Weirdest dream last I dreamt that my head was replaced by
Idź tam, zobacz dalej, czy tam jest jeszcze jeden, bo to jest chyba randomowe. Chociaż nie, chyba zawsze jest trzech.
Chyba nie ma.
and then people started calling me Hamburger Head.
Nie, zero.
Ktoś się widzi?
O fuck.
Uważaj.
E, tak, przez okno, przez okno. Ale to babka na szczęście, to babka.
Dobra.
Ty w ogóle babki nie ma w oknie, lol.
Ej, nie, bo to jest w innym napadzie, wiesz? To jest w innym napadzie. Ta typiara w oknie.
Aha, myślałem, że w tym samym, dobra, to dobra.
O, idealnie nam się złożyło. Akurat tutaj wchodzi. Chodź ze mną, szybko tutaj do mnie. Szybko, szybko, szybko.
Mm. Ale co?
Yy, do tego pokoju, gdzie ja jestem. Szybko tu. O, kurna. Yy, weź mu odpowiedz.
Dobra, dobra, dobra.
Odpowiadaj. W sumie to napad... W se-, znaczy w sumie już oczyściliśmy jakby yy, cały sklep. Dlatego jest git.
Mhm. <clears throat> A tutaj w ogóle jest ala- ten karta do alarmu, czy nie?
Dobra. Nie, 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 to, to też inny napad, pomyliło ci się. On jest, o, to jest, to jest napad w tym samym miejscu, tylko że on jest inaczej zrobiony. Dobra, ja myślę, że możemy już wchodzić.
No spoko, no to co?
Ja tak awaryjnie dam y, tego jammera.
Ale nie.
Wchodzimy. Po prostu.
Dobra. No to
Kładziemy ich, nie? Dobra, nie ma co strzelać, możemy ich położyć. Mamy na tyle trytytek.
tak, mam. Tak, ja też mam właśnie.
Dobra, no i git.
I swear to Christ, if you try any shit at all, I'll unleash some fucking fury on all your ass.
Dobra.
Dobra, idę, oga- idę ogarnąć e, ten.
Mm, mo-
On the ground. Get down.
Dobra, to to ogarnij tego, ja jeszcze zobaczę po ulicy. O, dobra, czekaj, czekaj, a dobra.
Dobra, spoko, spokojnie, spokojnie, jest git, wszystko.
Down on the ground.
Czemu ta babka w ogóle za mną idzie?
Ej, ty, bo ty jej kazałeś wstać. O, właśnie. Dobra, ja już, ja już nie mam trytytek, dlatego niestety oni muszą być rozstrzelani.
Przez przypadek może. No, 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 spoko.
Zdarza się tak czasami.
Spoko, spoko.
O, figurka.
Mhm.
Chcesz zobaczyć tą figurkę?
O, nice. E, chyba ją widziałem, ale dobra, mogę zobaczyć, bo może to jest inna figurka.
To zbierzmy, to zbierzmy sobie.
Siema figurka, co tam?
O, właśnie, paczki, paczki, paczki.
O, paczki, no. No! Gdzie ona jest?
E, Była w tym.
Jestem ślepy?
Ale co, figurka?
No.
Na tym, y, jakby...
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Dobra, nice. Dobra, ja idę naprawić to.
Na tym, dobra, później, później ci pokażę, jak będziemy już wychodzić.
No, spoko. No, spokojnie.
Dobra, to ja już, ja już otwieram te gabloty. Żeby tak, żeby tak najszybciej było zrobione.
Spoko. No spoko, ja już naprawiłem. <clears throat> Czekaj. Y, To już mogę rozwalać się, rozumiem.
E, co? E, tak, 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 tu nie ma, mówię, żadnych alarmów.
No i dobrze. Mm.
Teraz jest symula-, teraz jest symulator klikania F.
Dajcie mnie. <laughs> Właśnie chciałem ci samo powiedzieć.
<laughs>
Symulator złodzieja.
Tak.
Normalnie. Ty, a chyba w tym. y, W tej. W tym sejfie to będzie ta. y,
Y, znowu ci się myli z tym drugim napadem. <laughs>
Dobra, to nieważne.
Bo to można powiedzieć, że to jest taka, to jest taka jakby prostsza wersja tamtego napadu.
Aha, rozumiem, rozumiem. No Jezu. Trzeba, bo mam pięćdziesiąt procent na to.
Dobra. W sumie to chyba wszystko, wszystko wy-, ten, wyczyściłem już.
Łe, dobra. Myślałem, że uda mi się to naprawić.
Ale niestety nie, dobra.
Tu wszy- widzę, że wszystko zgarnąłeś, dobra, git.
To ty.
No to co?
Tak, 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 dobra.
No to teraz tylko zan- zanosimy. To rzucaj, bo to jest tak lekkie, że to się bardziej opłaca rzucać niż nosić.
Tak, tak, tak. No, to się nie dziwić.
Dobra, i tu już można.
Skończyłeś?
No. I jeszcze ten safe, nie? Tylko trzeba pamiętać.
O, zniszczyłem monitor od kasy. Hm.
No i git.
Bywa.
<laughs>
Dobra, czekaj, idę ogarnąć ten save. E, mamy jeszcze ile? E, dziewięćdziesiąt sekund.
Czekaj, sprawdzę, czy nagrywka działa. Tak. Dobra, wszystko jest gites.
Mhm. No to, to naprawisz to? Dobra, to już to naprawię.
Ta. Działa.
A! No tak.
Czy jest wszystko, wszystko, wszystko działa.
Bo tu masz pi-
Dobra, po co ja to tak?
bo tu masz chyba pięćdziesiąt procent na to, co nie?
Tak, jeżeli też masz, jeżeli masz tego perka, to, to też tyle masz.
E,
It's secure.
ja to mam w skillsach.
No tak, no to jest w skillach, nie?
Czy to nie jest to?
Tak, to jest w skillach, tak, dokładnie.
No to mam to. No to mam to, tylko coś nie działa. Chyba to muszę mieć podwójnym.
Chyba że masz, me chyba, że masz mega nie farta.
Nie wiem.
Albo możesz mieć na podwójne, no.
No chyba. Mhm.
Ile jeszcze tych paczek? Bo nie zauważyłem.
Pięć. Pięć.
Jeszcze pięć, tak? Dobra, dobra. Mniej więcej na tej mapie wiem, gdzie one są. Ja się, co ja się na tej mapie zagrałem?
Mhm. Masz...
Dużo już na tej mapie rozegrałem.
A ty...
No.
A to D L C trzeba kupywać, żeby mieć jakby nagrodę z tego?
Tak, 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 to jest płatny D L C.
O.
To jest yy, Gage Courier Pack, czy coś? Ga- Gage Courier Mod Pack, czy coś takiego?
Aha, no tak, wysyłałeś mi, dobra, dobra, dzięki.
No.
No.
To jest dokładnie to.
Chyba jakoś...
Yy, czekaj, gdzieś tu, tutaj jeszcze powinny być paczki za tymi drzwiami. O, nie ma tutaj.
Mhm, dobra.
O, tu jest. Jeszcze ile?
A ja sobie porozwalam tutaj.
Jezus Maria, jeszcze cztery?
Cztery.
Boże, gdzie to jest?
No. Nie wiem.
Ja pierdzielę.
Nie wiem, ale mamy tylko pięć sekund jeszcze. Nie, sześć minut.
Dobra, to uciekamy, to uciekamy, bo to i tak nie ma co tutaj siedzieć.
E, musisz do mnie przyjść.
A co jest?
E, dw-, e, te, mm, dwie te, e, walizki.
Spoczko. Idę, szef, idę szefie.
Mhm, jedno.
Tu jeszcze...
Tutaj.
O, właśnie, tu jest jeszcze paczka. Jeszcze te paczki zbieram. Mniej więcej gdzie tutaj mogą być. To, to jeszcze je...
Spoko, dobra. No to tam sobie weź.
Ta. Idę. Dobra, nie, no już wychodzimy, nie ma co, nie ma co tutaj dłużej siedzieć.
No. A ma-, a figurkę masz?
Yy, a tak, figurka jest w miejscu następującym. Tutaj, o. Tutaj ja sobie przed nią stoję, strzelam w nią. Widzisz ją?
Aha, o! Sko-, skądś to, co, to, to, to coś znam, ale nie wiem skąd.
Za... To jest, to jest z gry, y, to jest z gry coś tam Dungeon, tylko nie pamiętam, jak to się nazywa. Enter to the Dungeon, czy coś takiego.
Dobra.
Mm.
Zbie- zebrałem ją. To co?
Dobra, quitujemy, nie? Tak myślę, że w sumie gramy siedem minut.
No.
Zróbmy jeszcze ten drugi napad. Ten mm, w tym samym jakby miejscu. Zróbmy go jeszcze, bo to szybciutko poszło.
Mhm. Tak, tak, tak.
Szybko to przeskipujemy.
No. Mhm, tak.
Dobra, po prostu cięcie zrobię. Dobra, witamy po, po cięciu. Już wszystko jest gotowe. Dobra, i teraz tak, to jest napad drugi, w którym trzeba ukraść tą oto właśnie koronę.
Tak.
Y, Na, na, napadamy, napadamy znowu na to samo miejsce.
Koronkę, no.
Teraz tak, najważniejsze jest tak, kupić... Ym, że to nie jest potrzebne, ale możemy to kupić, bo w sumie mnie stać. Y, kody do zasłon, przez co ludzie na zewnątrz nas nie, będzie, nie będą widzieć. I to nie jest potrzebne. Dobra, to chyba start, nie? Coś tam jeszcze wybierasz, czy już możemy startować?
Ja, startujemy, ja już ready jestem.
Dobra, no i no to startujemy. I tutaj nie możemy wejść głównym wejściem, bo jest yy, wykrywacz metali.
Mhm. Mm, ochroniarz.
Musimy iść bokiem. Nie, jest wykrywacz metali, musimy iść bokiem, właśnie, właśnie o to chodzi.
Aha.
I z, za budynkiem powinien być e, taki jakby, jak to powiedzieć, kurna, nie wiem, taka skrzynka.
Aha, widzę, dobra, widzę.
O, właśnie to jest taka skrzynka z elektroniką. I ją musimy wyłączyć, żeby wyłączyć ten wykrywacz metali, nie? O, i tutaj właśnie masz teraz, Kasper, tą typiarę w oknie, nie?
Tak, tak, widzę. A ona czasami się pojawia, co nie?
Która nam...
A czasami nie.
Ona jest chyba cały czas, poczekaj. Zawsze jak zakładasz maskę przed ziomkiem, to się włącza zwolnione tempo, tak jak teraz.
O kurde, to ja w ogóle nie wiem, pod którym się włącza.
Dobra.
Zacznijmy od tego.
W sensie, no maskę jak zakładasz, nie? Jak jesteś obok ziomka, to się wtedy włącza zwol-
Sorry to disturb Control. I thought I
No tak, no, a-
zwolnione tempo.
suspicious, but it was nothing.
ale jak się włącza zwolnione tempo.
No, nie, no, gdy zakładasz maskę obok policjanta, to się włącza zwolnione tempo.
Aha, dobra, dobra, dobra. E, czekaj, bo, bo ten e, ochroniarz będzie. Nie mogę założyć maski. No właśnie.
Czekaj, bo musimy się to...
A, chociaż niech on tutaj przyjdzie. Tak, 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 niech on tutaj przyjdzie może. Przy, przy, idzie tu, idzie tu, idzie tu.
Tak? Dobra, idę do ciebie.
No tutaj, dobra. Zakładam maskę.
Czekaj, go tu zaraz tak świsnę. Aha, no dobra, chyba że tak robimy. Ja go pageruję.
Dobra, i...
So,
A, dobra.
<laughs> Obydwóch?
we're gonna party or what?
Robimy?
Tak, tak, tak.
Better get my groove on.
<laughs> No i git.
<laughs> To, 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 to jest w ogóle bekowe, ale okej.
To jest, to jest to zgranie, to jest to zgranie drużyny. Dobra, ja go zap... Dobra, pakujesz go, widzę.
Dobra. <laughs> Dobra, tutaj mogę go położyć chyba.
Pakuj chłopa. E, tam masz kosz, tam jest kosz otwarty. Niby możesz, ale tak dla pewności, wiesz, o co chodzi.
Aha, dobra. Tam.
I teraz tak, tutaj na tej mapie są kamery.
No. Aha.
Tam, gdzie ten gościu stoi, są kamery.
Czekaj, czekaj. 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 Mhm. Jep.
Otworzę, otworzę te dwa okna, żeby było nam szybciej.
Mhm, spoko.
Wiesz co, ja tego gościa odstrzelę. Chociaż...
Nie, lepiej nie. Bo szyba.
Ale nie, no przecież ja mogę otworzyć to okno. Nie, dobra, dobra, nie, nie, ben, nie będę go zabijał.
No, ja mam jeszcze jeden.
Teraz tak, y, uważamy na tą typiarę.
Aha.
Tam.
Mam iść?
Y, no możesz podejść, tu już jest czysto, no dwór już jest czysty, nie? I teraz tak, mm, chodź, bo bym ci wytłumaczył, o co tu chodzi. Teraz musimy wyłączyć to, nie? Możesz to zrobić?
Tak, wiem, wiem, wiem.
Mm, F?
Ja?
Może, no, no dawaj, wszystko jedno, no i git. Dobra, tu jest jeden policjant i drugi jest tutaj, chyba że on tam przeszedł.
Widzę, widzę.
Czy jest... Okej, czyli jest dwóch. Dwóch tutaj weszło, dwóch tutaj weszło.
Uuu.
Robimy to.
Dobra.
Wbijaj, szybko.
Hey, watch the bloody civilians. No problem, Control.
Ty drugiego.
Leroy's just being
Dobra, ej, super to się złożyło, super, bo... Yy, chyba już nie ma policjantów, wiesz? Znaczy ochroniarzy, to super jest.
Z- zobaczymy jeszcze.
Oj, uważaj, ktoś idzie, ktoś idzie, ktoś idzie.
O fuck.
Spokój, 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 spokój.
O.
Ja mam, ja, ja mam jednego jeszcze body baga, nie będę go wykorzystywał.
E,
Zobacz na kamerach, czy jest jeszcze jakiś ochroniarz, bo jak nie, to w sumie już jest S.
e, cześć, a, no, no to to już zobaczę.
Ty, jest ochroniarz jeszcze w pokoju naprzeciwko nas. I on w ogóle dziwnie kuca X D. Widzisz, że on kuca?
W- Widzę, widzę, widzę go przez ścianę.
<laughs> Dobra, idzie, ja wyjdę tam do niego oknem, a ty stój w tym pokoju. Jak ja zabiję tego ziomka, to ty wbiegujesz, to ty tam wbiegniesz, dobra?
Spoko, dobra, to zabijaj.
Yy, kamery już są wyłączone, jakby co.
Tak, wiem, wiem.
Dobra, wbijaj. Kładziemy ich, kładziemy ich. Wbijaj.
on the ground. Don't move.
Ja odpowiadam na, page, na pager, ty ich kładź.
Tak, tak. Tak, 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 tak.
Dobra, y, tych tutaj... No dobra, możesz ich zatrytytkować w sumie to.
Dobra.
Wszystko jedno. Co się stało?
Aha.
Co jest? Wasn't convened... Co? Ej, z ręką na sercu nie puszczałem. Nie wiem. Dobra, zresetujemy jeszcze raz. Jezus Mary, nie mam pojęcia, co się stało.
John Wick ma tą samą maskę co ja?
W ogóle John Wicka maska to są okulary. To jest w ogóle kabaret.
<laughs> Wiem.
Ja pierdzielę.
Jesteś podejrzany, kiedy założysz okulary.
Ale stinky cheese. No przecież to już, to już był skończony napad praktycznie.
Nie wiem, może deli delikatnie tam e, odklikłeś, nie wiem, jak to może działać.
Dziwna sprawa, dobra.
No dobra, czego nie możemy tędy.
Yy, prawą stroną. Dokładnie.
Tak, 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 wiem.
Keep the civvies in check.
Dokładnie, dokładnie, zarąbiście. A i też, Kasper, bardzo ważna sprawa, jeszcze tutaj do mnie się cofnij. Zobacz, tu, tam stoją policjanci na tej mapie, widzisz? Tam.
A, no widzę, widzę.
Musimy po prostu o nich pamiętać. Im nie trzeba jakby co składać pagera, nie?
Spoko, spoko.
All engineering history is one of the great.
Dobra, czekaj, czekaj chwilę. Sobie założę maskę już.
Dobra, typiary nie ma w oknie, fajnie.
O, no to S. Cze... Czy ktoś mnie widzi?
Dobra, o, ze, wył-, wyłączyłem prąd. To mnie widział, mnie widział, spokojnie.
Nice. Nie, mnie też widział ktoś.
Spocz. Dobra, ja tego gościa tutaj zaraz skasuję tym.
No spoko. E, na kamerach jest tylko jeden.
Uważaj.
Włącz, e, odpalać go? Czy, e, znaczy no.
Y, Jeszcze nie, poczekaj, poczekaj, ja wejdę.
Zabijać go?
Musimy obczaić, ilu jest tam na tych, tam z tyłu.
Spoko. Ja. Czy otworzę jeszcze jedno okno dla pewności?
Bo nam jeden, bo nam jeden może wejść od, z tej, z tego głównego miejsca, nie? Dobra, wiesz co?
No, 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 no.
Możemy go zaraz świsnąć, tylko trzeba okno otworzyć, nie?
O, fuck. No, otworzyłem już dwa.
Otworzyłeś okno?
Tak, dwa.
Dobra, wbijamy.
Dobra. To ty. Dobra.
I ja go spageruję.
To to już odpowiada. Tak, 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 tak.
Never gonna let you down.
Ja będę pilnował.
O, moja typiara właśnie śpiewa, składając raport. <laughs>
Oh, sorry.
No, u mnie normalnie gada.
Y, Dobra, zakładam drilla.
No. To to już tam otwieraj.
Wiesz co? Nie musimy...
Spoko.
Y, ochroniarz... Widzisz gdzieś ochroniarzy? Czy to już wszystko?
E, czekaj, już patrzę, bo chyba ochroniarze chodzą, a nie. Myślałem, że tylko ochroniarze.
To ochroniarze czy nie? Bo nie wiem.
Właśnie nie wiem, weź sobie sprawdź. E, dobra.
Ogarniam pokój, ogarniam pokój naprzeciwko.
And don't fucking move.
Dobra, ja też. Dobra, nice.
Dobra, jest już to. Dobra, w sumie.
Co?
Y, No, dwa sejfy już się wiercą, nie?
Wchodzimy?
Poczekaj. I czekaj, ja się upewnię na kamerach, dobra?
Tak, tak, tak.
Czy tam je, nie, nie ma jeszcze jakiegoś...
Tak, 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 właśnie chciałem to samo się zapytać. No,
Mm. Ty! A może to było... Nie, no ale wyłączyliśmy prąd, bo tak sobie teraz myślałem, że ten alarm mógł się włączyć przez to, że rozwaliliśmy szybę, ale przecież włączyliśmy prąd, nie? To dziwne.
no tak. No.
Dobra, ja wbijam i... Y, ja wbijam i wyłączam y, te zasłony, a ty ich wszystkich kładziesz, dobra?
E, to czekaj jeszcze, e, we, wejść tego, na te, e, z, ogłuszacz, żeby nie mogli zadzwonić na wszystkich.
Dobra. Dobra, to wbijaj, wbijaj.
Dobra, idziemy.
Down on the ground.
Kładź wszystkich, kładź, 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 kładziemy, kładziemy, kładziemy.
Zakła- Kładam, kładam.
No, ja idę, ja idę dwór ogarnąć. Ja idę... O fuck, policja, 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 policja.
Ja, wszy- ja trochę zabiję.
Dobra, yy, ogarnąłem na szczęście policjantów na dworze.
Dobra, nice. Zabijesz ich?
E, tak, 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 tak. Już nie żyją.
Czekaj jeszcze.
Był, byłby wykrzyknik wtedy, nie?
Dobra.
Dobra, ja idę zobaczyć, czy ktoś idzie na drodze, bo to by mogło być trochę takie stinky, jakby.
Aha, no. Tak właśnie idzie. E, masz?
Widzę.
Masz ich, dobra.
Leży już, już leży, już leży. Czekaj, bo jeszcze jeden, jeszcze, jeszcze jakiś jeden.
Kolejny, kolejny idzie. Czekaj, idę do ciebie, bo widzę, że masz... Pro... A dobra, już zabiłeś.
Nie, już jest git, już jest git. Dobra, w sumie jest gituwa mega. Mówię, te, w sumie te zarzuty, mm, znaczy te rolety nie są wcale potrzebne. E, dlatego...
Mhm.
Ale kupiłem też tak, żeby było, żeby pokazać, że coś takiego jest. Można jeszcze kupić kamery z tyłu, że masz za domem, możesz jakby kamery o- przeglądać. Ale to też jest bezużyteczne.
Aha.
No to co, zbieramy teraz rzeczy, nie? I w sumie, w sumie kończymy napadzior.
No, ja, no ja się bawię kartami.
A, no i git. A, wiesz, o co chodzi, nie? To są profesjonalni, to są właśnie profesjonalni e, ten...
No.
E, no, jak to się nazywa? <laughs> Złodzieje.
No, naprawdę. No.
Z kartami rzucają dla beki.
No widzisz.
Dobra.
No, dobra, tutaj. Jest za dużo tych rzeczy nie ma. Czasami niektóre gabloty są puste.
Y, y, tak, bo w tym, w tym napadzie, y, tym z tą właśnie koroną jest mniej rzeczy takich do zbierania, nie?
Dziwne trochę, ale dobra.
Tutaj głównie chodzi o tą koronę.
No bo chyba korona jest... Dobra, czekaj, idę, na... idę ten naprawić. Dobra. Dobra, czyli chyba wszystko już ogarnęliśmy. Dobra, czekaj, ja wezmę to. O, tutaj jeszcze jest. O. O, tutaj też.
Dobra, idę ogarnąć save, bo na pewno już jeden otworzył, jestem tego pewien.
Ta, na pewno.
A nie, dwadzieścia sekund jeszcze, sorry. A nie, dobra, jeden się otworzył.
O.
O, i mamy tiarę, chcesz ją zobaczyć?
No. Nie, bo chyba już...
No dobra.
No, nie jeden raz już grałem ten napad.
Spoko, bo ogólnie achievement jest za skończenie tego...
Czekaj, bo widzę...
Właśnie za skończenie tego napadu dostaje się tą właśnie koronę. Można ją założyć jako maskę.
No wiem, ale no, bardziej wolę zwykłe maski.
No, <laughs> jest, jest jaka jest, nie? Wiem, o co chodzi.
Mhm. Bo widziałem na YouTubie, że gościu miał ten, takie puszyste włosy długie i nie, nie widać było tej korony.
A, to Jimmy.
Więc beka.
Jimmy ma takie włosy.
A, no to Jimmy.
Taka postać. W sumie z mojego ulubionego filmu Hardcore Henry.
Mm. To...
Dobra. W ogóle ten film, ca- w ogóle ten film cały był nakręcony z pierwszej osoby.
Czekaj jeszcze. O!
Dobra, to to poprzeglądaj, ja idę paczki pozbierać.
A tutaj ty już to wziąłeś?
Rozkład paczek. Rozkład paczek ogólnie jest taki sam jak na y, tym zwykłym sklepie jubilerskim. Dlatego, y, dlatego warto tych paczek sobie poszukać.
Aha.
No co prawda niestety trzeba mieć te...
Widzę, że ty już wziąłeś
Niestety trzeba mieć tego mm, to D L C, żeby
to.
te paczki jakkolwiek wykorzystać, ale tak chociaż jak się nie ma co robić, na przykład gdy się jakieś safe otwierają, to warto je pozbierać. Przynajmniej jest co robić.
No.
No.
Widzę, że bynajmniej ten wziąłeś z dwóch sejfów, tak?
I tak, wszystkie sejfy już tam ogarnąłem.
Ja też tobie poszukam jakiejś paczki, ale widzę, że nie ma. Ty patrz, pokażę ci trika.
Tricky. Tricky chcesz mi pokazać?
No. Znaczy taka ciekawostka, easter egg.
Easter, easter, i easter jajko? Dobra, ja idę do ciebie, czekaj, tylko jeszcze tutaj ten.
Spoko. Czemu nie można otworzyć?
To, to niezłe easter jajko. Eee, czekaj, czekaj.
Ty, no nie wiem, czy są te paczuszki. No dawaj tego easter egga.
No pa. Tu, tutaj masz rozwalanie. Tymczasem tutaj szyby kuloodporne.
Tak, to są szyby takie, wiesz. Bo te, te szyby są kuloodporne, bo tam y, prezydent je, wiesz, o co chodzi.
<laughs> Rozumiem.
No, bo tam je prezydent.
O, ale nasze już można zniszczyć. <laughs>
Słuchaj, słuchaj, ta gra... Ta gra wie lepiej, co powinno się roz...
Jest fajna.
Ta, ta, gra, ta gra wie lepiej, co powinno się rozwalać, a co nie.
To, o, jeszcze jedna paczka.
Mam w dupie tą paczkę, nie chcę mi się jej szukać.
Eee,
Idziemy.
serio? Dobra.
Znaczy, dla ciebie to i tak w sumie bez różnicy, bo ty i tak nie masz tego <laughs> D L C-ka, dlatego. Bo to jest...
No tak, ale może ty byś chciała dobrze.
Bo, nie, bo to jest tak, że jakby... Yy, to nie jest tak, że jak, nie, że jak zbierzesz, że jak nie zbierzesz dziesięciu, to że nie dostajesz tych nagród, bo one jakby się zbierają. Musisz mieć na przykład piętnaście tych i... Zresztą wejdź sobie teraz na zakładkę yy, pack, packages, packages, czy jak to tam się czyta, nie wiem.
Mhm, no i co?
Package, o, package to się czyta. Yy, drugi od prawej, nie? I tam masz progres. Tam ile na ile już masz zebranych danych, nie?
Aha, mm, mam, czer mam czerwone, no.
I tam za...
D L C, no, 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 faktycznie.
I tam za niektóre dostajesz y, te ulepszenia do broni. W sumie tylko tyle się za to dostaje, te ulepszenia do broni, nic więcej.
Mm. A, to nie jest za dużo. Znaczy, no, dla ciebie to pożyteczne zbytnio, dla mnie to, to akurat jeszcze nie.
Dobra, to co, wybieramy karty i...
Nie!
I chyba koniec.
Maska była po lewej.
O nie. Wow. Wow, solid pink.
Ależ...
Mm, solidny różowy. Tego właśnie potrzebowaliśmy. Tego właśnie potrzebowaliśmy. Dobra, i tym yy, jasno-różowym, albo tym jasnym jak nasze poczucie humoru akcentem kończymy ten odcinek. Nara.
No.